Zaczynamy. A jeszcze nie otworzysz?
To może ja potrzymam.
Mhm. Możesz trzymać.
To jest brudna odzież.
Mhm. Mogę się schodzić?
No tak, możesz, no spokojnie. Się nie bój.
O, patrz, pełno będzie.
No i dobrze. Bo to jest porządna niemiecka pralka.
Bauknecht.
Ona bardzo porządnie pierze. Co zresztą na tym filmie będzie wszystko widać.
Sypiemy proszku do prania.
Zwykłego proszku.
Oraz nalejemy niezwykłego odpalaniacza.
O, dodajesz tego specyfiku.
Dodaję. Jak się bawimy, to się bawimy, nie?
Sru.
No ja tak sobie jeszcze trochę.
Weź tam zgarnij trochę.
Kurde.
No zostaw otwarte, lepiej nie zakręcisz sobie.
Dobra. I lejemy płynu do płukania. Ty, patrz, na, ma tam wskaźnik max, minimum.
No ma. Pokażemy.
Działa? Działa. No, myślę, że starczy.
Też myślę, że starczy.
Zamykamy.
Otwór załadowczy zbiornika pralki oraz górne wieko pralki.
Dobra. I teraz lecimy tak. Program numer trzy.
Aha, pokażemy ludziom program.
Bawełna sześćdziesiąt stopni.
Fajnie.
Lecimy.
Proszę wybrać adekwatny pro program.
A? Kurde, ciężko mi tak.
No to trzeba było sobie wziąć prawą.
Y o, jest dobrze. Program numer trzy. sześćdziesiąt stopni. I lecimy z tym koksem.
Chcesz podtrzymać, czy ja mam trzymać?
Chcę potrzymać.
No to trzymam.
Będzie się wszystko trzęsło, ale...
Ma bardzo czuły hydrostat.
No to jest porządna pralka, ona porządnie namacza, porządnie pierze.
No, jest dosyć biała, trochę obita, ale to tam.
Co tam będzie na to patrzył?
Tak na dole wygląda, o. Dla kogoś, jakby ktoś nie wiedział, co to Bauknecht.
Bauknecht.
Bauknecht. Ja. Tutaj różne programy i się zaczęło. Tak, ta pralka posiada soft start.
No, później, później jest taki ciekawniejszy.
Teraz będzie przez pół godziny lało. Jak na dwie rzeczy lała to z dziesięć razy.
No, będzie sobie pobierać, ale porządnie będzie pobierać cały czas.
Hektoritry, hektori... Kurde.
Hektolitry.
O, wody polecam.
I, kilo, i zużyje niepotrzebne kilowatogodziny energii elektrycznej.
Elektroniczny.
Fajny rewers.
Taki intensywny.
No, no, no.
Tak, kabel ma czarny. O.
No to tak nietypowo trochę, nie?
Ja już pokazywać nie będę. Wąż taki. A co jest najlepsze? Od spodu przykręcone jest. O. Jak nietypowo. No, dobra. Dobra, tak do sześciu minut nagramy i potem już sobie skoczy.
No, no, tak.
Bo Artur chciał, wiesz, szczegółowo to tak.
No oczywiście każdy drobny szczegół, najdrobniejszy.
Najdrobniejszy, nawet ten najmniejszy.
Tak, najmniejszy. Wszystko, a to co nie będzie widać, to powiemy. Wszystko.
Spoko to.
No tak, mamy ponagrywane filmy. Nie było lampkę widać.
No, ma już około trzydziestu stopni.
Pokażę, że jest odblokowana teraz. Ta pralka.
Proszę bardzo, otworzyć, można zamknąć, można prać.
Ta pralka blokuje się dopiero na wirowaniu.
Tak, to jest odkrycie nasze. No to normalnie musimy się, Michał, zgłosić po Nobla.
To dlaczego ja?
O, albo dlaczego ja? Tak, to jest, to jest program, który pomoże nam rozwiązać nasze problemy.
Albo trudne sprawy, bo to była bardzo trudna sprawa.
To była trudna sprawa. Można...
Kurde, ręce mi się trzęsą przez ciebie, patrz. Nie mogę.
A ty alkoholiku jest.
Rozśmieszasz mnie. Jak ludzie będą oglądać?
A może nowy program stworzymy? Dlaczego sprawy albo e, trudne ja. <laughs> Trudne ja.
Trudny ja. Ja trudny, o.
Trudne ja.
Ten, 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 ten.
Ale nie, nie nagrywaj.
Taki najwyżej spodnie nagrał, o. Jeans.
Nie kłóć się ze mną. Nie kłóć się ze mną.
Tak, program czwórka. Według programu jest to szybki program bawełniany na czterdzieści stopni. To jest wąż.
Ja nie wiem, jak można powiedzieć program bawełniany.
No bo ja, każdy mówi bawełna, no to ja powiedziałem bawełniany.
Bawe... Bawełniany to mogą być gacie.
Przy okazji.
Mam mówić do pana czy do kamery?
Do pralki znaczy.
No i przy tekst. Ostatnimi czasy wymyśleliśmy.
No. Jednego skoku nie nagraliśmy, ale to się nic nie stało.
Nie, nie pogadaliśmy, jedliśmy.
Jedliśmy, gadaliśmy, myśleliśmy, rozważaliśmy.
Wiesz co, Michał, obraziłeś mnie.
Przepraszam, nie myślisz.
Dlaczego ty myślałeś? Ja nie myślałem.
Wiem o tym.
Co ty tam teraz nawet?
No klamkę nagrywam, bo fajna, nie?
No, taki fajny uchwyt.
No fajny uchwyt, dokładnie.
W ogóle ładna dość jest.
To jak się Krusowi podoba, to już coś.
Z wyglądu zewnątrz, tylko taka bez przesady jest.
No. Mogłaby mieć większe obroty i więcej przycisków, ale...
I, ty, i ukradziony patent z tego, z miele. Tutaj taki sam jest patent na, tą, na ten plastik. Tak, wszystko się zgadza.
Mogli tak sobie kraść, kto to wie. Oni sami nie wiedzą, czy ukradli, czy sami wymyślili.
To prawda, prawda.
No. Skoki są takie szesnastominutowe teraz. Od programu trzy lecimy, przypominam.
Tyle bierze watów. Taki kiepski żart prowadzącego.
Nie no, może tyle brać. Nie? Bez sensu. Włączyć od razu.
No.
No właśnie pralka pobrała wodę na schłodzenie. Czego nie zdążyliśmy nagrać. Przepraszamy widzów. Myślę, że nie będą nam mieli tego za złe. A jeśli by mieli, to prosimy to napisać w komentarzach, to my na pewno odpiszemy.
<laughs> Te mongolskie dialogi weź skończ.
Cicho, to był monolog.
Zaraz będzie spuszczać, a ty to swoim tyłkiem zakłócasz wodę.
To mi zamoknie tam. Co jest? No przecież, że nie będzie spuszczać.
Nie, ona tutaj szybko spuszcza. Ona się tu szybko. <laughs> Ja.
A to ja... <laughs> A to ja pił? Nigdy nie kupuj pijanemu. A to ja. Jeszcze nie.
Wiem, że jeszcze nie.
Ona tak głośno klikająca jest. No co, chyba lepsze to niż pana rapyjap. <laughs> Pana rapyjap.
No, tyłkiem zasłoniłeś. O.
Ej, tam.
O, i to jest właśnie sposób wody poprania.
Ludzie patrzą, jak się moje gacie piorą, to nie mogą popatrzeć na mój tyłek.
Nie gruz. No to wszystko przez te twoje rzeczy. Taki syf tutaj wylatuje.
No.
Kurde.
Bo ja w nich przyjechałem tutaj, sam, osobiście. Swoim samochodem. Osobistym.
Osobisty. No. I właśnie wodę spuszcza. Jakby ktoś nie wiedział.
To trzeba by być chyba tym, ćpatym na jedno oko, żeby nikt tego nie zauważył. <laughs> Się śmieje. O, ale hamuwa. Zlew, ale ci się odbiło?
Prawda, zlewie, prawda? <laughs>
Ta świnia, no.